Tutaj na granicy bardzo wielkie czerhy. Bardzo wielkie, dużo, dużo straszno.
Dużo ludzi ucieka.
Dużo ludzi ucieka z dziećmi małymi, takie jak ja mam.
A pani skąd przyjechała?
Dużo.
Skąd
A Lwów? Ale tak 30 kilometrów od Lwowa.
Z Lwowa, tak?
A tak nie, jeszcze takiego niczego nie było. Tylko bardzo panika, bo sami ludzie, bo chcą <laughs> szybciej, a szybciej się nie udaje, żeby przejść kordon.
Jak pani długo tutaj?
Od wczoraj, od 9 wieczora.
Wczoraj. O 9 wieczorem pani się spakowała. Jak pani dotarła do granicy?
Tak. A tak mąż swoim samochodem tutaj nawet nie do granicy, do Wolica, do Szegiń, a tak na pieszo. Szła pieszo długo, ja nie wiem ile godzin, 15 kilometrów. Strach, rozczarowanie, niepokojenie, ale cieszę się, że mam obok dzieci, chociaż tak. Bez męża, ale ja myślę sobie, że jakoś poradzimy. Nie wiem, co będzie, ale jakoś spodziewamy się na... Może dobrze ludzie pomogą.
Nie, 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 ja тут был в Польщі.
A pan był tutaj, tak?
То я жену з детской.
Zabrał pan rodzinę po prostu swoją, tak?
Так.
A gdzie pan mieszka tutaj gdzieś w Polsce, czy?
Так, в Польщі мешкаю.
Aha.
І таке.
Od razu pan dzwonił po żonę, żeby do Polski przyjechała. Bał się pan o dzieci, o dziecko i o żonę.
Так. Так.
A z jakiej części Ukrainy? Z Lwowa, czy?
Львов, Львов, Львов.
Duża jest tam kolejka?
Kolejka duża, duża.
Bardzo duża, tak? Pani 12 godzin. W jaki sposób się pani dostała tu do Polski?
Pieszym.
Pieszo.
Pieszej
Długo pani szła pieszo?
długo. 6-8 godzin.
6-8 godzin, tak?
Tak.
A ktoś tam został na Ukrainie? Pani sama jest?
Муж został. Нас отвез i do wojska. Jest strach za dziecko.
A tak, po prostu z chłopakami zdecydowali sobie, że musimy pomóc ludzi, jakie przyjeżdżają z Ukrainy, bo długo stoją w kolejkach tych kilometrowych i musimy to zrobić, bo nikt to nie zrobi, jak my nie zrobimy. Co tutaj jest? Herbatka, kawka, coś do jedzenia, coś takie słodkie, cukierki, też jest kanapki, burgery, no co zmogli kupić, co zmogli sami zorganizować, to i robimy. Jeszcze ludzie też jest taki, co przychodzą, dają pieniądze, my mówimy, co nie bierzemy pieniądze, oni idą do sklepu i przynoszą całkowicie te reklamówki z jedzeniem, to no, Pomagają nam tak. Na razie mieszkam w Polsce, bo studiuję tutaj i pracuję.
A pan czy ma jakąś rodzinę, która została na Ukrainie?
Tak, mam matku i papa, jak буде po polsku, nie wiem.
Babcia.
Babcia, mamku, babcia, babcia i dziadka.
Martwi się pan o nich? Jest pan z nimi w kontakcie?
Tak.
Co oni mówią, jak opowiadają, co tam się dzieje teraz?
Moja matka mieszka nie w dużym miastie, a w takim małym, to tam wszystko jest spokojnie, tylko słychać, co jest takie wzrywy gdzieś daleko, ale no, słychać to i to trochę stresuje. Ja do ostatniego momentu nie, no, myślę, że nie będzie nic, bo dlaczego? No, nie ma z tego sensu, żeby, no, jaki sens tego, nie rozumiem po prostu.
Це на границі нормально перейшли, трохи були змучені, але задоволені, що втікли від агресора. Ми задоволені, що ми приїхали, нас дуже гарно прийняли, нагодували, зігріли. От, як то кажуть, і нас, і наших тварин, бо я ще маю котика тут. Та.
Kotka ma pani, może pani pokazać?
Мав котика, мушу. Та, аби сте подивилися, аби сте глянули, яка то краса у нас. Подивіться. Подивіться, яка краса. Ми не мали на кого лишити своїх улюбленців. Ми дуже любимо тварин, так як поляки люблять тварин, так і ми любимо тварин.
Що?
Та ні, як я присяду, то мені
Я на кордоні. Давай потом, добре?
з донькою, з цуркою і внучкою, і муж ще є, доньки.
Mąż pani jest?
A jeszcze czekamy właśnie na niego.
Czeka pani na męża.
Tak.
A ma pani informację, czy zostanie wpuszczony, czy...
A mój mąż nie jest Ukraińcem. On jest obcokrajowcem na Ukrainie, więc trwa troszeczkę długo ta procedura z przepustku go tutaj.
A skąd państwo pochodzicie w ogóle? Z jakiego miejscowości przyjechaliście tutaj?
Z Lwowa.
Z Lwowa, tak?
Mhm.
I jak sytuacja wygląda? Dużo osób chce uciekać stamtąd?
Nie wiem, czy dużo. Moi znajomi zostali tam, bo nie wierzą, że coś z tego może być złego. No taki optymiści są. A ja martwię się, ja mam tylko mamę i córkę i męża. No, kotka, pieska, więc... No co, dużo ze sobą, no dlaczego brać? Jak pokazuje praktyka, może nie. Mhm.
Spodziewaliście się państwo, że do tego dojdzie? Do takiej sytuacji, że będziemy Przeżywać praktycznie wojnę.
No, kiedy osoba jest chora, to można się spodziewać wszystkiego, ale no wierzyliśmy, że tego nie będzie, ale no nie wiem teraz, co powiedzieć i co to będzie, ale to dopiero początek.
A co powiecie, przy przekraczaniu granicy potrzeba jakichś specjalnych dokumentów?
Tak to wygląda.
Są wszyscy przepuszczani? Czy
Moja córka nie miała paszportu, skończył się i 2 dni temu podaliśmy dokumenty dlatego, żeby otrzymać nowy, no, <laughs> ale Putin nie czeka, więc miałam tylko świadectwo o urodzeniu. To z nim w języku ukraińskim i dla Polski, no dla Ukrainy i dla Polski było tego dość, żebyśmy mogli przekroczyć granicę.
nie było problemów, prawda? I te
Absolutnie. No jedynie, że długo czekamy na męża, denerwujemy się. 1000 razy już dzwoniłam na cele, żeby rozumieć, jaka jest sytuacja, bo mąż nie zna języka polskiego, więc jemu jest trudno. Nie rozumie, co się dzieje, gdzie go wiozą. Nie było mu to przetłumaczono. No, a może było, a on nie zrozumiał i się denerwuje, więc nie koledzy, no ale teraz możemy powiedzieć, że koledzy z Ukrainy zaproponowali nam zostać u nich w Krakowie. Zaproponowali nam dojazd, jedzenie i mieszkanie bezkosztownie, więc dziękujemy im bardzo, bo no, to nie była taka sytuacja, że wiedzieliśmy, że trzeba mieć jakieś tam zapasy pieniężne, żeby wziąć i jakiś czas żyć z tym, więc no tak.